Hej, hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, tym razem z tunelu foliowego. Z tunelu foliowego, w którym dzisiaj, moi drodzy, wykonałem troszeczkę prac. Po raz pierwszy ja to robiłem, tak, po raz pierwszy, do tej pory zawsze się zajmowała tym moja żonka. Tak, i dzisiaj, moi drodzy, zasadziłem pomidory. Porozsadzałem te pomidorki nasze nieszczęśliwe, które się już dusiły w doniczkach tych rozsadowych. W P dziewięć się siedziały i czas najwyższy, żeby je wysadzić. Tak, dzisiaj to właśnie robiłem. Jest dosyć ciepło, nawet teraz, gdy już jest taki dosyć późny wieczór, no nie? Temperatura tutaj pokazuje mi dwadzieścia stopni, więc jest git, ziemia też jest cieplutka. Jeżeli chodzi o rozstawy tutaj, starałem się mniej więcej zachować te odległości, które były wskazane na opakowaniach. Oczywiście wyszło inaczej. Tutaj możecie zauważyć, że posługiwałem się miarką, no nie? Ale i tak wyszło całkiem inaczej niż według tej metrówki. Później w ogóle tak pomyślałem sobie, bo że jestem nie do końca rozważny. <laughs> Chciałem inaczej powiedzieć, że troszeczkę głupotą tutaj y, trąciłem, ponieważ odstępy między tymi tutaj ramkami, tutaj, no nie, to jest metr, no nie? Ja starałem się posadzić te pomidory mniej więcej co pół metra, więc na logikę, no nie? Jeżeli posadzę dwa pomidory na ramkach, to jest metr, tak? Po środku to jest pół metra, no nie? Czyli mam rozstaw pół metra. Ale to jakby ogarnąłem dopiero jak posadziłem pierwszy rządek, no nie? Później już posadziłem na oko, tak. I co jeszcze posadziłem? Posadziłem, moi drodzy, paprykę. Tutaj za mną jest papryczka. Tutaj posadziłem paprykę. Zobaczcie, tutaj są papryczki. Jest ich w tej chwili raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem sztuk. Niewiele, bo niewiele. Mam nadzieję, że chociaż to urośnie, to będzie już git. Nawet jeżeli tylko połowa wyda owoce, to już ja będę zadowolony. Tutaj możecie zauważyć rzodkiewkę. Rzodkiewek w ogóle tutaj trochę więcej rośnie. Tutaj rośnie kolejna rzodkiewka jeszcze, o. Tam jest taka duża, trochę jest zapylona, bo tutaj posypywaliśmy wcześniej mąką kukurydzianą nasze grządki, żeby, wiecie, trochę poprzeszkadzać mrówkom, no nie? Niestety cały czas chodzą. Też tutaj starałem się pozbyć tych mrówek wrzątkiem, wrotyczem. Nie wiem, jakieś są strasznie odporne te mrówy. No, w każdym bądź razie, pomijając te mrówki, rosną tutaj różne rośliny. Wspomniane pomidory. Tam rośnie pomidorek i tu rośnie pomidorek. Tutaj rosną jeszcze sałaty. Tutaj jeszcze koperek został, sobie dorasta. Tutaj te roślinki, które widzicie, to są nagietki. Szczerze mówiąc, musiały być w kompoście nasionka czy coś, bo, bo się rozsiały tutaj same z siebie, nikt tutaj ich nie, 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 nie siał.
No, rzodkiewki, tak jak mówiłem, rzodkiewki zostawiliśmy właśnie na kwiaty. Sałatki, część sałatek wyrwaliśmy. Tak tutaj, no nie, bo y, ten rządek sałat był trochę przesunięty w tamtą stronę za bardzo, no nie, i te pomidory nijak mi nie pasowały, no nie, żeby tutaj wsadzić, więc usunęliśmy tutaj y, w rządkach sałatę i pomiędzy nimi są wsadzone pomidory. Teraz to mówię, żebym ja zapamiętał, nie to, że się chwalę. <laughs> W tym rządku rośnie pomidor malinowy warszawski. W tamtym rządku rośnie pomidor malinowy faworyt. W tym rządku rośnie pomidor malinowy ożarowski i w tamtym rządku rośnie pomidor malinowy faworyt. Wiecie, taka przypominajka dla samego mnie, no nie? Bo później znam życie i tak zapomnę, co tutaj było posadzone, a tak sobie otworzę filmik i będę wiedział. Taki pamiętniczek, delikatnie mówiąc. <laughs> Tak, zostało mi jeszcze, moi drodzy, podlać te pomidory. Tutaj po tym podlewaniu, po tym przesadzaniu dam tym pomidorom odpocząć, odpocząć. Pomidorom i paprykom. Nie będę tu z nimi za bardzo nic robił przez dłuższy czas. Żeby nie było, wody mam z beczki, także jest wygrzana. Cieplutka bym wręcz powiedział. Robię to bardzo niefachowo, wiem. Będziecie pewnie tutaj aż przewracać oczami i w ogóle. No ale cóż, no, leje się z tej konewki jak ze strumienia. Mm. I w ogóle muszę wszystko tutaj podlać, bo tu jest tak sucho. Niby podlewane było... Dzisiaj rano podlewałem, tak? Bo wiedziałem, że dzisiaj będę tutaj sadził te pomidory, więc jeszcze zanim słońce y, wzeszło jakby wyżej, no nie zanim się tu zrobiło ciepło, podlewałem te grządki, ale i tak wszystko wyschło. I tak, moi drodzy, wyszedłem, wyszedłem, Boże, doszedłem do pewnych wniosków co do tych grządek. Po pierwsze, powiem wam szczerze, na dzień dzisiejszy jakbym robił tą, ten tunel, to bym całkowicie kilka rzeczy zmienił, no nie? Właśnie podczas tego sadzenia doszły do mnie różne jakby mm, przemyślenia co do tego, co tu jest zrobione, nie? Przede wszystkim, po pierwsze, te grządki są za szerokie, no nie? Ja mam problem, żeby, miałem problem, żeby tutaj posadzić te pomidory z drugiej strony, no nie? Bo one mają ogólnie osiemdziesiąt centymetrów, no nie? Jakby to Ania robiła, no to podejrzewam, już by miała bardzo duży problem, no nie? No ona jest niższa, ma krótsze ręce, no wiadomo, jest mniejsza, no nie? Więc już tutaj problem by się pojawił. Podejrzewam, przy pieleniu będzie to samo. Zresztą narzekała, że nie, nie może sięgnąć tutaj do końca grządek. Musiała sobie deski podkładać, jakieś tam rzeczy, no nie, żeby, żeby opielić. Więc tak, pierwsza rzecz. Są za szerokie grządki. Druga rzecz, jaka mi się tutaj nasuwa, to też podczas sadzenia, bo wiadomo, pomidor jest fajnie posadzić jak najgłębiej, no nie? Tym bardziej, no tutaj niektóre mieliśmy takie, że wystrzeliły do góry, no to są wysokie jakby pomidory, no ale i tak mimo wszystko były yy, wybujałe, że tak powiem, no nie? No bo u nas w mieszkaniu, w mieszkaniu, u nas w domu No, te okna są, tak jak kiedyś wspominałem, od południowego wschodu, jakoś tak, no nie? Bo to tam, tam, tamten kierunek, no nie? Tutaj jest wschód, tam jest południe, no to taki południowy wschód, tak pomiędzy wschodem a południem, nie? Więc tam słońca było tak sobie. Odkąd się zaczęło robić ciepło, wynosiliśmy te pomidory, hartowaliśmy je. To trwało dużo dłużej niż ten tydzień czy tam ileś, no nie? No to trwało praktycznie odkąd zaczęło się ciepło robić. Już od samego początku były wynoszone. Zostały przemarznięte nawet teraz, bo zaczęły się fioletowe robić, później, bo stały tutaj właśnie w folii, a noce były zbyt zimne. Przenieśliśmy je do domu. Odzyskały kolor, no nie, odżyły, że tak powiem. No i później jak się zrobi, zaczęło robić znowu ciepło, znowu zaczęliśmy je wynosić i tak cały czas. Zresztą tak samo jak i papryczki. Tutaj w pewnym momencie dostały takich porażeń słonecznych na listkach, no nie, bo było zbyt dużo słońca i zaczęły się plamy robić, no nie, no ale to wiedzieliśmy, że to jest słońce, więc tutaj jedyną rzeczą, którą trzeba było zrobić, to po prostu schować się do cienia, nie wystawać na słońce aż tak bardzo. No tak, bo to było za długo, no nie, bo to było chyba ze dwa dni takiego słoneczka i one praktycznie na samym słońcu stały. Zamiast wystawić je na dwie trzy godziny, później schować do cienia czy coś, no nie, przez kilka dni, później dopiero na, wystawiać na słońce, to od razu je jeps na słońce i niech stoją, no. No ale wiadomo, że tak się nie robi. My teraz też już wiemy. No ale nie wyglądają źle, nie, nie, nie ma tragedii, no nie? Tych plam no dosłownie na kilku listkach jest kilka. O czym ja to mówiłem? A, o głębokości, tak. Za płytkie są te grządki. No nie, jak kopałem dołki pod te pomidory, bo co mówiłem, że, żeby, że fajnie jest je jak najgłębiej wsadzić. Co się okazało? Przekopałem się przez warstwę tego kompostu, tych warstw, które były tutaj nałożone, no nie? I zacząłem się kopać głębiej, do tej warstwy, która była pod kartonem, no nie? Więc tutaj to już widać, że to nie było do końca dobre. No ale to jakoś dałem radę. No to, to jest to, o czym mówię. Są zbyt płytkie te grządki. Kolejną rzecz, jaką bym tutaj zmienił, to właśnie zwężył te grządki o połowę co najmniej, tak na czterdzieści centymetrów je zrobił, bo szersze tutaj nie widzę sensu ich robić szerszych. Tutaj tą grządkę jest z prawej i z lewej strony. I ewentualnie bym zrobił grządkę taką też około czterdzieści centymetrów yy, po środku. No nie? Tak mi się wydaje, że to by było git. No nie? Po środku kolejna grządeczka, taka czterdziestocentymetrowa, z jednej strony przejście, z drugiej strony przejście, tak jak to w większości ludzi robi w tunelach, tych, no w tunel, znaczy w tych, w szklarniach, o. Tak ludzie robią to w szklarniach. Tak naprawdę taczką i tak tutaj się nie wjeżdża. Jedyny wjazd z taczką, jaki był, no to było podczas przygotowywania tej, tej grządki. A później w zasadzie nic się nie działo. Tutaj, jeżeli chodzi o głębokość, to też bym zrobił tak, że nie podnosił tych grządek do góry, chociaż to też byłoby nie, nie głupie, no nie? Ale też Bym spróbował zrobić je głębsze, no nie? Po prostu bym wykopał. A, co jeszcze zrobiłem właśnie, jak kładłem te kartony, no nie, nie usunąłem tego, co było pod spodem, tej trawy, tego podagrycznika, tego wszystkiego. Co prawda to nie przyrasta, bo to, co tutaj wyrastało, to było to, co przyniosłem z ziemi, bo nie przesiewałem ziemi i tak tutaj to wszystko sobie leżało. Ale pierwsze, co bym zrobił teraz, jakbym to robił, usunąłem całą warstwę tej darni, no nie, no i delikatnie jeszcze nawet pogłębił. Dopiero, dopiero na to bym wkładał te warstwy jakby z grządek. No dobrze, moi drodzy, pomidorki siedzą, koniec użalania się, a tam jeszcze w rogach będzie rosła, będzie rósł yy, ogórek. Tam będzie posiane, posiane ogórki z tej strony i z tej strony, na samych rożkach, bo ogórki, jak wiadomo, lubią dużo wilgoci i ciepełka. Więc wydaje mi się, że w tamtym rejonie tej folii będzie więcej właśnie wilgoci, więc całkiem dobrze im to zrobi, jak będą sobie tam rosły. Tak, co mi zostało? Podwiązać te pomidorki. A to pewnie, pewnie zrobimy um, może w przyszłym tygodniu? No, dam, dam im tydzień na odchorowanie, no nie te, tego przesadzania. I też pewnie w przyszłym tygodniu troszeczkę je podlejemy, żeby je wzmocnić i, że tak powiem, dać im troszeczkę takiego kopa. Podlejemy te pomidory właśnie gnojówką z pokrzywy. Tak chociaż z raz, może dwa razy. Później jak zaczną kwitnąć, mamy tutaj <clears throat> mnóstwo podagrycznika, więc też nastawimy gnojówkę podagrycznikową. Jak zaczną kwitnąć, to wtedy będą dostawały właśnie papus podagrycznika. I to chyba będzie tyle zabiegów. Trzeba będzie pielić, podlewać, nie za często, nie za rzadko, tak żeby tutaj w miarę sensownie było, jeżeli chodzi o wilgoć. I tyle. No i później trzeba będzie jeszcze obserwować, to nie, bo też możliwe, że tutaj będą, gdzieś się wydarzały, będą się wydarzały takie rzeczy jak braki pokarmowe na przykład, no nie, albo coś, czy też na przykład nagłe spadki temperatury, bo też jeszcze to jest dopiero końcówka, końcówka, połowa maja, no nie, więc jeszcze na początku czerwca coś może się wydarzyć, może pod koniec czerwca. No nie mogę patrzeć na tego trzmiela. Się biedak męczy, chodź. Ugryziesz mnie? O, widzieliście? Jak się trzmiela nie łapie jakoś w dziwny sposób, to można go wziąć na rękę i go wypuścić. Niech sobie żyje, bo tutaj podejrzewam, zbyt długo by nie pożył, bo teraz na noc zamknę tą folię i rano może być tutaj dosyć ciepło, jeżeli będzie słońce oczywiście. Chyba będę kończył, tak, będę kończył. Będę kończył i obserwował pomidory w kolejnych teraz dniach, co się będzie z nimi działo. No, podejrzewam, że mogą trochę przyklapnąć, no nie, ale to yy, jakby normalna rzecz. Dam im właśnie czas na odchorowanie i później będziemy działać z nimi dalej. Różne takie zabiegi pielęgnacyjne i ochronne robić. Dobra, uciekam. Uciekam, moi drodzy. Pozdrawiam. Do następnego. Cześć.